No, przed nami ostatni sigil i gwiazdka, czyli jeszcze dwa zadania, w tym jedno podstawowe. Mapucha. Wiadro. Czy jak to tam sobie nazwiecie. Coś tu klaśniemy, tylko co? Nie martw się. O. Czyli to. Może być. Tu mamy o. O, o. Niech sobie to tu stoi i do dzieła. Myślę, że to wystarczy. Teraz muszę dać sobie czas na pobieganie w tom i z powrotem. Tam jest, tam. I tam jesteś, tam. Oj, ty, ty. Czy już zdążyłem? No, sprawdzimy. I co teraz? O, to może mnie spowolnić trochę. Nadzieję, że zdążę. Może zacznę biec za daleko. Dobra, damy radę. Można było to w inny sposób, ale ja zrobiłem właśnie w ten. No, poszło wiele szybko. Jeszcze tylko gwiazdka. Na razie. Cześć.